Co dało panom pierwsze zimowe wejście na Everest? Jaki wymiar ma dla panów ten sukces dzisiaj z perspektywy trzydziestu pięciu lat?
No dla mnie miesiąc w szpitalu <laughs> z, z odmrożeniami stóp to był taki bezpośredni, no to takie tam kosmetyka.
Nie obyło się bez operacji również.
Co nam dało? Nam dało wiarę w to, że można kontynuować wspinanie, eksplorację zimową, ponieważ weszliśmy na najwyższy szczyt, no to siłą rzeczy nie tylko my, ale środowisko alpinistyczne, szczególnie w Polsce, nie tylko Japończycy, Koreańczycy, uwierzyli, że można inne szczyty zdobywać zimą, że to, no, że można zdobywać zimą i, i dało nam taką świadomość, że jednak byliśmy prekursorami.
Tak, że to nie jest szaleństwo, tylko że to jest kolejny próg do pokonania.
Więc daliśmy takie dobrą wiadomość dla innych, że można.
Po powrocie ludzie w Polsce dawali panom odczuć, że są, jako Polacy są dumni z waszego osiągnięcia?
Więc trzeba sobie uzmysłowić, że to była wyprawa pierwsza taka, która miała codzienną łączność z Polską, ale nie przez telefon satelitarny, jeszcze raz to podkreślę, tylko przez krótkofalarstwo, częstotliwości krótkofalarskich.
Krótkofalarskie.
I w związku z tym, biorąc pod uwagę różnicę czasu, prawie cztery godziny, trzy czterdzieści pięć, po południowych gazetach ukazywało się, co tego dnia Polacy zrobili na Everestie. Czyli kto z którego obozu przeszedł do którego obozu, co zostało wyniesione, jakie są plany na jutro i tak dalej. Jak myśmy przyjechali do, do Polski, to okazało się, że to nie były wiadomości sprzed dwóch miesięcy, tylko wszyscy traktowali tą wyprawę jak, jak mecz piłkarski, jak transmisję z meczu piłkarskiego. Czyli odzew był zupełnie nieprawdopodobny, bo jednak to inaczej się odbiera, jak coś jest na żywo, a jak jest rzecz historyczna sprzed, sprzed dwóch miesięcy. I ja w zasadzie oprócz takiego zainteresowania, no ono może przez prasę było, było, było wtedy normalne, nie było tych tylu telewizji, była tylko jedna główna y, publiczna, y, z, trzy programy radiowe, y, więc niby nic wielkiego.
Ale ja pamiętam,
Ale ja mam jedno, jedno takie wrażenie. Kilka dni później jechałem tramwajem w tej swojej niebieskiej kurteczce, którą tam na tym zdjęciu na lotnisku y, przypomniałem sobie. I jakaś starsza pani, przecież mi nieznana, podeszła tak, złapała mnie za guzik. Mówi, panie Leszku, panie Leszku, czy mogę chociaż przez chwilę podtrzymać? I uzmysłowiłem sobie, że zrobiliśmy niesamowitą frajdę, nie tylko tam swoim kolegom w bazie, nie tylko środowisku, ale y, daliśmy dużo radości w bardzo trudnych czasach. To był marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Daliśmy dużo radości takim zwykłym polskim obywatelom, polskim ludziom?
No ja też pamiętam, że w moim środowisku, ja pracowałem w dużej fabryce, to był okres ferii i wielu z ludzi pojechało gdzieś tam w, na, w góry, na narty, z dziećmi, z rodzinami i oni mi powiedzieli, że oni śledzili nas jak na takiej zasadzie pewnej ruletki. Wejdą, nie wejdą, bo to już zostało przez te łączności krótkofalarskie tutaj nagłośnione i oni tak, rano wejdą, nie wejdą, zakłady robili, wejdą, nie wejdą.
No, no tak. Nagłośnione.
W sytuacji szczególnie, że Lake Placid była olimpiada i tam baty zebraliśmy, więc nie było innych sukcesów w tej, no umówmy się, teraźniejszości w tamtej bardzo trudnej dla polskiego społeczeństwa, no to był taki rarytas, który mógł się wydarzyć lub nie.
A, tak.
I się wydarzył, prawda?
Tak, bo my na szczycie byliśmy siedemnastego lutego. Trochę znamienna data, bo to był jednocześnie ostatni dzień olimpiady w Calgary i dzień Nowego Roku Tybetańskiego. Więc być może data tak się też przyczyniła do tej wyjątkowości.
Wspomniał pan o tym, że to wejście na Everest zapoczątkowało erę himalaizmu zimowego i tak naprawdę stało się bardzo głośne na całym świecie. Jak dzisiaj jesteście odbierani panowie za granicą, kiedy jeździcie albo w góry na różnego rodzaju wyjazdy, albo na prelekcje zagraniczne? Czy da się odczuć, że jesteście odbierani, traktowani jako światowej sławy, no, gwiazdy himalaizmu?
No ja myślę, że już w połowie lat osiemdziesiątych takie pierwsze sygnały do nas dotarły, kiedy otrzymaliśmy ksywę Ice Warriors, lodowi wojownicy. Chyba zasłużenie koledzy zauważyli, że Polacy mają to największe osiągnięcia. Ja bym powiedział, że ja się nawet bałem o to, że to się stanie taka polska domena, wspinanie zimowe, że jeśli ktoś nie złamie tej naszej hegemonii, to też nie będzie dobrze. Bo koledzy z innych krajów pomyślą sobie, a Polacy coś tam sobie wymyślili jakąś niszową sprawę, wspinają się zimą. Ale w momencie, kiedy Simone Moro, Denis Urubko i parę innych kolegów zaczęło się interesować eksploracją zimową, bardzo ważne nazwiska, medialne osoby, to okazało się, że w tym momencie nasze wejścia zostały dowartościowane poprzez nich, ponieważ jeśli ktoś prowadzi wywiad z, z Simonem, mówi, no jak tam Simone jedziesz zimą, tak, zdobyłem to, no a co jeszcze do zdobycia? Mm, już niewiele. Jak to niewiele? No bo Polacy już zdobyli. I w tym momencie wszyscy są, tak, Polacy zdobyli, czyli jak gdyby wbrew pozorom, bo niektórzy się martwili, o złamali pierwsze, prawda, już Sziszapangma, potem Makalu, że złamali Polskę.
Mhm.
Ja mówię, dobrze, że złamali inni, bo w ten sposób świat alpinistyczny docenił nasze wejścia. Oczywiście tych wyników już się nie da, no one już po prostu się zapisały w historii, się nie cofną, prawda?
Znaczy, himalaiści na świecie zorientowali się tak naprawdę po, po, po siódmym, jak Polacy zdobyli siedem ośmiotysięczników zimą, że coś tu jest nie tak, że zostało już tylko siedem.
No i z tej następnej piątki Polacy tak naprawdę zdobyli dwa i pół.
No trzy można powiedzieć, tak.
No trzy, no w Shishapangma, tak, w Shishapangma było wejście polsko-włoskie.
No, wspólnie z Włochem, tak.
Tak, Simone Moro i Piotr Morawski.
Natomiast, tak, natomiast tylko, tylko Makalu i tak, są, są niepolskimi osiągnięciami.
Makalu i Gasherbrum drugi.
No i zostały dwa ostatnie, czyli tak,
No ale teraz się ta rywalizacja zrobiła, bo teraz na Nanga Parbat wjeżdża po kilka wypraw, na K dwa oczywiście nie, ale na Nanga Parbat już jest rywalizacja bardzo mocna.
rocznie, tak. Czyli zostały tylko dwa, K dwa i, i Nanga Parbat w Karakorum.
Zgadza się.
No oczywiście, rzeczywiście to są te, to są bardzo, bardzo trudne cele.
Bo doszła ta francuska, Daniel Lenardi, Cicon, jest parę osób już.
Wspomniał pan o Gasherbrumie drugim. Na Gasherbrum drugi wszedł Denis Urubko, Simone Moro i Cory Richards. Podczas zejścia mieli bardzo nieprzyjemną przygodę, ponieważ zasypała ich lawina. Rozmawiałem na ten temat z Denisem Urubko i on opowiedział, że w momencie, kiedy zobaczył, że schodzi na nich lawina, przyjął to bardzo spokojnie, był gotowy na śmierć. Pomyślał sobie, okej, teraz muszę zginąć, takie rzeczy w górach się zdarzają. Czy to jest tak, że na pewnym poziomie zmęczenia człowiek jest już tak obojętny i ma świadomość, że nic od niego nie zależy, że po prostu nawet perspektywa bliskiej śmierci staje mu się obojętna?
Ja bym chyba nigdy nie pomyślał, nawet widząc lawinę. Przecież lecieliśmy w lawinie na K dwa. Myślałeś, że giniesz?
Nie.
Nie, każdy myśli, że się ratuje, jak się uratować.
Jak tu się uratować?
Ale no, Denis jest artystą też, prawda? Jest aktorem, więc może tak trochę dołożył tej y, wspaniałego ducha. Ale no, ja bym się nie pogodził nigdy w żadnej sytuacji, że ginę.
Ja myślę, że to byłoby sprzeczne, sprzeczne z naszą konstrukcją, konstrukcją wewnętrzną.
Wiarą w to, że zawsze sobie poradzimy, tak.
Decydując się na w ogóle wspinaczkę, tak, na trudne nawet wspinaczki skalne, ale też szczególnie ośmiotysięczniki, a już szczególnie zimą, to raczej mamy w sobie taką determinantę walki do absolutnego końca, więc raczej bym w tą stronę, myślę, oceniał.
No poza tym ludzie wspinający się zawsze wierzą, że sobie poradzą, co nie jest prawdą, ale muszą mieć tą wiarę, że zawsze sobie poradzą, bo to właściwie jest taki warunek najważniejszy, że idąc z góry zawsze myślisz, że wrócisz i sobie poradzisz, co nie jest prawdą, ale ta wiara musi być.
Ludzie mają coraz ciekawsze pomysły na Everest. Andrzej Bargiel oficjalnie zapowiada, że w dwa tysiące szesnastym roku chce zjechać na nartach z Everestu, w dodatku bez tlenu. Jak panowie postrzegacie jego wyczyny? Jak wiadomo, zjechał już z Manaslu i z Shishapangmy.
No ja jeżdżę na nartach. Znaczy przez wiele lat alpiniści, himalaiści uważali, że narty to jest w ogóle nie dla himalistów. Potem się pojawiły te krótkie narty, wynosili, zjeżdżali. Yy, To jest, to ja jeżdżę na nartach, ale oczywiście trudno mi sobie wyobrazić aż tak, przy tym wysiłku, aż tak zjechanie z samego wierzchołka, bo z Przełęczy Południowej były już zjazdy, już wiele lat temu.
Tak, tak.
Tam potem jest ta sama końcówka, ten przełączka i wierzchołek południowy, te nawisy. Jest to na pewno, znaczy w końcu jest to wykonalne, zapewne, przez znakomitego, yy, tak, przez znakomitego Zjazdowca, ale, ale wydaje mi się, że w sumie ryzyko jest ogromne.
No Kammerlander zjeżdżał przecież z Everestu.
Szczególnie, że ten tlen, o ile nam jest głównie potrzebny tlen do wejścia, bo wtedy jest ten większy wysiłek. Przy zejściu na dużych wysokościach, jeżeli się nie schodzi nadmiernie szybko albo nadmiernie długo się nie przebywa wysoko, że ten dług tlenowy narósł, to w zasadzie zejście już nie, nie ma aż takiego zapotrzebowania. Natomiast przy zjeździe na nartach, no to ten wysiłek jest cały czas.